Tu w Domu Polonii, w domu wszystkich Polaków, za granicą i w Polsce. I mam nadzieję, że ten dzień owocnie spędzimy i bardzo za to serdecznie dziękuję. Ja tylko chcę na szybko powiedzieć, że oprócz coś dla ucha, coś dla duszy, też są przygotowane stoiska cateringowe, które będą już niebawem otwarte dla Państwa. Oprócz tego też będą dostępne różnego rodzaju atrakcje dla dzieci, a najtakim większym atrakcją, największą atrakcją, jaka będzie, to będzie losowanie roweru, który jest ufundowany przez naszego ministra ochrony środowiska. Także ślicznie dziękujemy i życzymy miłego pobytu.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, Pułtusk niezwykle serdecznie i gorąco i w przenośni i rzeczywiście wita wszystkich uczestników, organizatorów Marszu dla Życia i Rodziny. Jest mi niezmiernie miło gościć Państwa i z pełnym, jestem pełen podziwu i uznania, że od wielu lat organizujecie Państwo ten marsz i promujecie, przedstawiacie mieszkańcom naszego miasta te dwie najważniejsze idee. Szczególnie idea rodziny jest mi, jest mi bliska. Uważam, że rodzina to najwspanialsza instytucja, jaka kiedykolwiek w dziejach ludzkości powstała i funkcjonowała. To nie gmina, to nie ministerstwo, to nie inne żadne urzędy, tylko rodzina. Nawet w dawnych czasach komuniści uknuli takie brzydkie powiedzenie, że rodzina to podstawowa komórka społeczna. Chcieli pozbawić się jakichkolwiek funkcji emocjonalnych, a rodzina to miłość, wiara, nadzieja, to wzajemne poszanowanie.
Moi drodzy, każdego roku zastanawiamy się nad formą tegoż marszu dla życia i rodziny. I niekiedy gdzieś jakieś zwątpienie zakrada się do umysłu człowieka, czy nie zmienić formy, jak ludzie na odpowiedzą, ile nas na tym marszu będzie i czy przyjdziemy na ten marsz radośnie, czy nie zabraknie nam odwagi, żeby zaprezentować, że opowiadamy się za konkretnymi wartościami.
I dzisiaj, gdy marsz wchodził na ten teren, gdy szedł ulicami naszego miasta, myślę, że doświadczyliśmy ogromnej radości, ale także tego, że jak działa Duch Święty. Oto dzięki Niemu.
W czasach, kiedy tak wiele złego mówi się o rodzinie, jest tak wiele krytycznych uwag, kiedy mamy ze zjawiskiem profanacji, kiedy mamy ze zjawiskiem ośmieszania naszej wiary, wartości, to postawa, którą dzisiaj prezentujemy i nasza odwaga, że oto my idziemy ulicami miasta Pułtuska, aby zaprezentować, aby głosić najważniejsze wartości. Tymi najważniejszymi wartościami jest życie i jest rodzina. Bardzo się cieszę, że tak licznie, jak co roku, znów poszliśmy ulicami miasta. Jest to wielkie świadectwo dla wszystkich, że wartości te dla nas są niezwykle drogie.
Jak znamy, znamy osoby, które, które leżą, które leżą, to możemy ich dopingować. Trzymajcie się za rączki. I spokojnie, i spokojnie. No właśnie, pośpiech umiarkowany jest wskazany, czyli nie za szybko. Jedziemy, jedziemy. Brawo, brawo. Tam co się dziewczyny naprzewracają, ale to nic. Najważniejsza jest zabawa. I pięknie jadą do mety. Brawo, brawo. I to była Wiktoria i... Wiktoria i Ola musiały wygrać. No jak Wiktoria mogła nie wygrać, tak? Chodźcie dziewczyny po lizaki. Wiktoria, proszę bardzo, bardzo proszę. Piękna rywalizacja. Super dziewczyny leżą.